Cześć kochani, to Olur. Teraz przysięgam sobie, że to jest ostatnie przywitanie i już więcej się nie witam. Czasami tak jest, jak nie mam dobrego flow, to witam się z widzami na przykład 7 razy i później w montażu wybieram to przywitanie. Nie wiem, jakoś tak się nie umiem rozkręcić, wydaje mi się, że czegoś za dużo powiedziałam, to ten, że ten, i ogólnie już się witam i już tyle z Wami pogadałam, <laughs> że już się rozgadałam. A o czym głównie gadałam? O tym, że zrobiłam sobie kakao i faktycznie no sobie tutaj je popijałam, a później w podglądzie widziałam, że wyglądałam, jakbym zjadła Snickers albo takiego <laughs> psiego Snickers. Więc poleciałam sobie po wodę, żeby to zapić też z kotami. <laughs> Przepraszam się teraz śmiać mi się zachciało psikus. Dobra. Dzisiaj miało być na poważnie, a ja zaczynam tutaj tak, że mi się płakać chce. Dzisiaj pogadamy sobie na poważnie o współpracach, co o nich sądzę, jak ja do tego podchodzę, czy Was w jakiś sposób tutaj okłamuję, czy przekabacam, czy ogólnie, czy coś takiego zauważyłam na YouTubie. Zresztą zaraz zobaczycie. Ja ostatnio oglądałam taki filmik na kanale u Agaty, podlinkuję Wam w opisie ten filmik i to jest taki tag chyba. Nie wiem w ogóle, jak on się nazywa, w każdym razie jest tutaj 15 pytań zadanych do twórcy właśnie w związku z współpracami i tak dalej. Więc ja bez zbędnego przedłużania po prostu zacznę odpowiadać na te pytania. Mam nadzieję, że film okaże się interesujący. Czy kiedykolwiek otrzymałaś produkt, spróbowałaś, ale się z nim nie polubiłaś i postanowiłaś nie robić jego recenzji? Nie, nie było nigdy tak. W głównej mierze dlatego, że ja przesiewam sobie wszystkie propozycje przez sito i już na etapie jakby dyskusji i rozmowy o ewentualnej współpracy ja już wtedy zazwyczaj coś odrzucam. Nie zdarza się tak, że okej, dobra, wyślijcie, zobaczymy, co to jest i później dam Wam znać. Ja jestem taka, kurczę, no ktoś może stwierdzić, że wybrzydzam i czasami sama tak o sobie myślę, że mam jakby możliwość zarobienia trochę pieniążków, ale jakoś tak, no jakoś tak ja często dobieram tę współpracę pod takim kątem, że to jest coś, co ja faktycznie chciałabym w życiu. Była taka raz sytuacja, że ktoś jakby się zaoferował, zapytał się o współpracę i ja tego produktu nigdy wcześniej nie znałam, nie widziałam, nie używałam i powiedziałam, że pod warunkiem, że Państwo mi to przyślą i ja wtedy sprawdzę, czy mi się to sprawdza, ja to przetestuję, <laughs> czy ja żyję po tym, czy nie wyrasta mi, wiecie, trzecia noga. No i wtedy się dopiero zgodziłam, a tak to nie. Czy są jakieś produkty, których używasz, ale nie pokazujesz na kanale? No jasne, że tak. Ja mam bardzo dużo takich rzeczy. Dobrze wiecie o tym, że ja dopiero w tej kwestii takiej czy pielęgnacyjnej, czy kosmetycznej, no to jestem jeszcze trochę do tyłu na bakier, bo bardzo długo się z Wami nie dzieliłam takimi rzeczami. Co prawda ostatnio pojawiły się filmiki Get Ready With Me, no to tam możecie zobaczyć zawartość mojej kosmetyczki. Natomiast są to kosmetyki, które ja używam. Mam jeszcze takie miejsce rzeczy, które mam, ale jakby nie do końca. Mam też całą pielęgnację, różne balsamy, różne jakieś tam inne olejki. Jakbyśmy się mieli skupić na reszcie produktów, które ja faktycznie w domu mam i których używam, no to z kilka filmów by powstało. Czy jest produkt, który chciałaś kupić, ale nie zrobiłaś tego, bo nie wspierasz marki? Jeśli chodzi, bo tutaj widzę, to jest ogólnie ten tag jest stworzony tak bardziej pod kątem kosmetycznym, ale ja bym chciała to trochę rozszerzyć, wiecie, <laughs> granice tego tagu, bo to z życia Wam powiem sytuację. Było tak kiedyś z serkami Bakoma, gdy jako dziecko zobaczyłam reportaż w Uwaga, czy w jakimś superwizjerze, z czego są robione i tam były jakieś kości wieprzowe, które były zarobaczone i od tamtego momentu, a minęło <clears throat> naprawdę naście lat, od tamtego momentu omijam firmę Bakoma, chociaż nie wiadomo, może to się wszystko zmieniło, no ale tak to bardzo mi się zakotwiczyło w głowie, do takiego stopnia, że później ogólnie się brzydziłam jogurtów i może na lepiej mi wyszło. A jeśli chodzi o takie produkty typowo jakieś kosmetyczne czy coś, to nie, nigdy tak nie było. Ja zazwyczaj patrzyłam raczej na kasę <laughs> niż na to, czy jakąś markę szanuję, czy nie. Fakt faktem, ostatnio zaczęłam bardziej zwracać uwagę na to, czy marka jest, czy na przykład współpracuje z firmami i zleca testy na zwierzętach. Chociaż też nie zgodzę się w 100%, bo ja mam po prostu na coś takiego fazy, wiem, że to będzie coś stopniowego, więc też proszę wszystkich serdecznie o przymrużenie oka, jeśli na kanale pojawi się coś innego, bo to jest długotrwały proces i tak. Czy masz jakieś zablokowane słowa? Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, zablokowane słowa Jest taka opcja, gdy ma się kanał YouTube, ale chyba nie tylko na YouTubie, bo też również na Gmailu, chyba na Instagramie nie ma czegoś takiego, że w ustawieniach możemy sobie ustawić słowa, które są filtrowane. W sensie, jeśli w komentarzu pojawi się to słowo, to ten komentarz nie ujrzy światła dziennego, tylko wpadnie do spamu i czeka on na moją moderację i zaakceptowanie. I czy pytanie było, jakie słowa, czy w ogóle mam? Tak, mam zablokowane słowa. Są to głównie słowa, są to głównie przekleństwa, ale chyba kiedyś zablokowałam chyba słowo chłopak, w sensie, <laughs> bo za dużo było pytań, czy mam chłopaka, albo gdzie chłopak, czy coś w tym stylu, ale głównie to są przekleństwa, naprawdę przeróżne odmiany, wszystkie łaciny, wszystkie chyba przekleństwa tam wpisałam, które znam. <laughs> I tyle. Czy blokujesz ludzi? Tak, ale nie często. Ogólnie mam to szczęście, że raczej u mnie na kanale jest kulturalnie. Czasami, gdy ktoś przegnie, to wtedy taką osobę blokuję, ale chyba nie blokuję, tylko po prostu daję, że nie widać komentarzy tej osoby na kanale. Czasami zdarza się tak, że właśnie jak wejdziemy sobie w ustawienia, zakładka społeczność, to widać, że na przykład w przeciągu ostatniej minuty dostałam 5 komentarzy i widać nick tej osoby. I widać do jakiego filmu, więc czasami widać, że ktoś wchodzi i ewidentnie robi taki rush, wiecie o co chodzi, że każdy film coś nie tak, jakoś tam coś brzydkiego pisze, no to wtedy blokuję taką osobę, no bo tak, chociaż w sumie mogłabym to zostawić, ale jak oglądaliście mój filmik, w którym mówiłam w którym się wypowiadałam i wyrażałam moją opinię na temat chamstwa i braku kultury w internecie, to znacie moją opinię, że na coś takiego nie powinno być przyzwolenia i wiem, że są osoby, które mówią, że w sumie to nie powinno się nic usuwać, bo przecież widzowie mają prawo. Ja uważam jednak troszeczkę inaczej, więc serdecznie Was zapraszam do tamtego filmu, tam się wypowiedziałam, możecie zobaczyć moje stanowisko. Więc tak, czasami blokuję ludzi. Głównie wulgaryzmy, jakieś takie hamowy, ale nie zdarza się to często. Pytanie numer 6. Czy usuwasz komentarze? Tak, usuwam czasami komentarze i są to komentarze właśnie głównie wulgarne. Nie przypominam sobie takiej sytuacji, żeby ktoś napisał mi tam nie zgadzając się z czymś.
wypisując tam jakieś trele morele i ja stwierdziłam, że ja to usuwam, no bo też chodzi o to, żeby nie tworzyć jakiejś sielanki, takiej idealnej atmosfery na kanale, chociaż to by było coś pięknego, bo sekcja komentarzy to jest właśnie plus tego i to jest to, co odróżnia YouTube od telewizji i fajnie jest tam się wypowiadać i prowadzić konwersacje, więc fajnie jest też zostawić odmienne zdanie, żeby można było trochę popolemizować. Natomiast jeśli ktoś tak przegnie, to zdarza mi się, ale to naprawdę raz na pół roku. Nie wiem, no niech zgłoszą się do mnie osoby, którym usunęłam komentarz. Jeśli to zrobiłam, to może być nawet tak, że nie wiem, wkurzyliście mnie. <laughs> Ale raczej jeśli ktoś komentuje coś na temat mojej osoby, to I'm fine. No bo to jest ta sekcja komentarzy, tak. No ale z kulturą. Najważniejsze, żeby z kulturą pisać. Czy lubiłaś produkt podczas recenzji, a później zmieniłaś zdanie, ale nie dałaś o tym znać? No tutaj widzicie, ja nie mam tego problemu, bo tak bardzo dużo kosmetycznych filmików nie nagrywam, chociaż one będą się pojawiać na kanale, wiedzcie o tym. Ale wstecz mam może zaledwie, co mnie tak prześwietla. Ale jak sobie spojrzę wstecz, to mam parę filmów, nie mam filmu typu pierwsze wrażenie, jeden jest taki o Catrice. I tam tak naprawdę ze wszystkiego jestem zadowolona. Zapraszam do filmu, w którym testuję Catrice. Chociaż ten podkład, muszę Wam powiedzieć, no bo co z tego, że ja sobie wszystko nałożę na teraz, pstryk, patrzcie jak pięknie. Dlatego robię też te testy na żywo, tak? Że youtuberki wracają wieczorem się pokazać. Więc ja uważam, że powinnam tak zrobić, bo na przykład trochę mnie przesuszył ten podkład. Ja miałam ogólnie całe życie problemy z podkładami, bo ja nie ma dnia, żeby nie było widać jakiejś tam suchej skórki u mnie. Ja mam cerę atopową, ja walczę z tym, a wszystkie podkłady zawsze, no. Ktoś mógł mieć ten najtańszy Affinitone z Maybelline'a za 2 dychy i super, a ja zawsze miałam suchą twarz. Więc trochę też koniec końców mnie wysuszył. No i tego nie powiedziałam w sumie, bo nie miałam jak. No, więc teraz Wam mówię. <laughs> Ale to tylko i wyłącznie kwestia mojej cery, też trzeba brać na poprawkę, kto jaką ma buzię. Twórcy, którym nie ufam. No. <laughs> No. Myślę, że no jest kilka takich. Naprawdę z całym szacunkiem jest kilka takich osób. Przede wszystkim no, trzeba w ogóle sobie brać poprawkę na wszystko, co widzimy w necie i na wszystkie takie filmiki. Natomiast jeśli ktoś jest youtuberką typowo makijażową i ma dużo wyświetleń i dużo osób ją zna i kilka razy na tydzień pokazuje różne marki, no to trzeba się liczyć z tym, że w te filmy wplecione są współprace. Tutaj jest druga sprawa jeszcze taka, że naprawdę bardzo mało osób informuje o tym, że jest jakieś lokowanie produktów. No trzeba sobie też brać to na poprawkę, bo YouTube w tych czasach, no jak są takie duże kanały, no to ciężko jest utrzymać taką totalną wiarygodność w tym wszystkim. No to jest jednak już poniekąd praca. Później te kosmetyki, później się jest już testerem kosmetyków, już się nie jest prywatną osobą, która ma swoich kilku ulubieńców i po prostu tylko tyle. No, my wszyscy sobie już chyba zdajemy z tego sprawę, więc z tym zaufaniem. No, ja też, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że większy potencjał marketingowy ogólnie dla marek, nie chodzi mi tutaj o zasięgi, tylko chodzi mi tutaj o wiarygodność. Myślę, że więcej potencjału mają mniejsze kanały, które nie są jeszcze skażone tym takim byciem testerem wszystkiego. Ja tak uważam. Będę zła teraz. Kurczę, wiecie, jak ja nie lubię, jak się to światło zmienia. Bardzo tego nie lubię. Uff, wiecie, ile filmów się na kanale nie pojawiło tylko przez to? Ale chyba to tak bardzo nie przeszkadza, co? Więc co chciałam powiedzieć, ja gdybym była marką, gdybym ja miała swoje kosmetyki, swoje ciuchy, szczerze mówiąc, chyba wolałabym uderzyć do kilku mniejszych youtuberek, które robią faktycznie przesiew firm, niż uderzyć do osoby, która stała się już poniekąd takim słupem reklamowym, takim billboardem. Ale to jest moja prywatna opinia. Dajcie znać, co sądzicie. W sensie, zadajmy sobie wszyscy teraz to pytanie. Masz swoją markę. Do kogo uderzasz? To jest super pytanie w ogóle. Nie musicie pisać ników, bo to tak niemiło będzie później. Może te osoby, które napiszecie, to może mnie oglądają, a nie chcę tutaj robić takiej niemiłej atmosfery obgadywania, ale wiecie, o co chodzi. Zadajcie sobie takie pytanie. Ja bym chyba uderzyła do, no właśnie do takiej mnie. <laughs> Nie, no dobra. Nie chcę brzmieć nieskromnie, ale wiecie, o co chodzi. A może z drugiej strony, może bym chciała polecieć na ilość, w sensie na zasięg, nie? Że ja to powiem i ileś tam 10 tysięcy osób usłyszę o tej marce. Twórcy, którym ufam.
Jest kilka twórców, którzy mają moje takie dozgonne zaufanie i robią to wszystko w jakiś taki sposób, że ja jakoś się nie czuję w jakiś sposób tam oszukana, otumaniona, że sprawdźcie, sprawdźcie, super, super. I tą osobą jest Niesia, Agnieszka z UK. Wszyscy ją znają. To w ogóle była moja beauty guru, odkąd jeszcze zanim miałam kanał. I ona ma w sobie taki czarm naturalny, że wydaje mi się, że ona pomimo współprac zawsze to testuje i no nie wiem, ja też nie kupuję rzeczy z jej polecenia, to też trzeba podkreślić. Ja nie kupuję rzeczy z jej polecenia, ponieważ ja nie kupuję dużo kosmetyków, ale podoba mi się właśnie to jej podejście do tych naturalnych kosmetyków, do tego, że ma takie niekonwencjonalne te rzeczy i naprawdę jest super. Myślę, że to samo Nisia z Ameryki, ona jeszcze w ogóle nagrywa, dawno jej nie oglądałam, na Instagramie tylko ją obserwuję. Ale ona też jest taka rzetelna w tym wszystkim i jakoś tak jej ufam. Lubię też jeszcze bardzo oglądać Monika Daily, chociaż ona ma takie vlogi bardziej o życiu. Natomiast wszystko, co pokażę na Insta, czy jakieś środki myjące, które jej się sprawdzają, to ja zawsze tak ją kojarzę, że to jest taka osoba, która po prostu chce się podzielić z koleżanką jakąś fajną informacją i nie myślę sobie, że... To znaczy ja wiem, że ona nie jest maszynką do reklamowania i chyba dlatego. Adze, Aga in America. Uważam, że ona też jest nieprzekupną osobą, i myślę, że nawet jeśli zrobiłaby jakąś współpracę, to z czymś faktycznie, z czym też by się zgadzała i nie zaburzałoby to jakoś tam jej wartości, więc pod tym względem też jak najbardziej jej ufam. 10. Sekretny trik, którym nie dzielisz się w filmach. Mój sekretny trik. Sekretny trik jest taki, że powiedzmy tutaj widzicie narzutę idealną, ale ta po tamtej stronie już jest pomierzwiona, w sensie, że wyrównałam ją tylko po tej stronie. <laughs> Sekretny trik jest taki, że tak naprawdę to tutaj jest zasłona i muszę ją zwinąć i położyć na parapecie.
Sekretny trik jest taki, że przed filmem muszę zawsze pokremować ręce i tutaj zaczęłam do Was nawijać, a miałam tak suche ręce, że musiałam przerwać i pokremować ręce balsamem. Sekretny trik też jest taki, że znaczy sekretne rzeczy poza kadrami też są takie, że często chodzi mój Kuba po domu. Czasami się zdarza, że na przykład ja nagrywam i byście widzieli tam i na przykład <laughs> tutaj mamy łazienkę, więc na przykład wychodzi z prysznica i tam <laughs> wiecie, no różne rzeczy się wycinało już. Śmiesznie jest. No a później, wiecie, w filmiku wygląda, jakbym po prostu zrobiła cut i dalej coś gadała, a tak naprawdę no różne rzeczy są powycinane. No i te moje przywitania się. Ja naprawdę nigdy nie było jeszcze tak, że się przywitałam i lecę z tym koksem. Minimum 3 przywitania. Zawsze pieprzę takie głupoty, motam się. I to tyle, myślę. Czy pokazałaś inny produkt niż ten, który faktycznie użyłaś? Nie. Czy informujesz, że film jest sponsorowany? Tak. Chociaż nie miałam tego w zwyczaju kiedyś. Kiedyś w ogóle miałam takie przeświadczenie, bo to wszystko głównie z obserwacji moich koleżanek na YouTubie, koleżanek w sensie, że youtuberek. Wydawało mi się, że filmy sponsorowane, że ogólnie YouTube to jest taka gra na zasadzie, wiesz, taka ciuciu babka, że daję produkt sponsorowany i po prostu moim wyznacznikiem tego, czy film jest zajebisty, jest to, że nikt się nie kapnie, że to było sponsorowane. I kiedyś mi się wydawało, że tak jest. Pamiętajcie, że ogólnie wszystko to, co ja pokazałam na kanale, to nigdy nie pokazałam nic niezgodnego z moim sumieniem, więc nie bójcie się, że tam coś Wam poleciłam i tak naprawdę wcale nie chciałam. W każdym razie teraz już mówię, bo w sumie kiedyś zrobiłam takie głosowanie na Instagramie i Wasza odpowiedź była taka, że chcecie, abym Was informowała. Pytanie dlaczego? Czy to, że jakbym powiedziała, że jest reklama, to byście już nie do końca chcieli to kupić, bo stwierdzilibyście, że jak reklamuję, to pewno niefajne. Nie wiem, dajcie znać, jakie macie do tego podejście. Ja bym chciała, żeby chociaż w opisie było na dole napisane, że film był sponsorowany, ale dajcie mi znać, co Wy o tym sądzicie, bo ja mam podzielone zdanie, naprawdę. Ja sama w tym siedzę i ja sama wiem, że czasami to aż tak nie pasuje, w sensie, że dostaniesz coś, co bardzo lubisz i tak czy siak sama byś to kupiła w sklepie, ale dostajesz to za darmo, powiedzmy, i albo na przykład masz jeszcze za to współpracę, no to to jest sponsorowane, to już tak nie pasuje, bo z drugiej strony tak czy siak byś to pokazała, więc no nie wiem, myślę, że youtuberzy są na takim rozdrożu, natomiast na amerykańskim YouTubie to jest taki totalny luz, w sensie, że Oni tam... Ja tak zauważyłam, ja dużo amerykańskiego, ja w ogóle dużo YouTube'a nie oglądam, dlatego może mój kanał się nie rozwija, bo nie mam się czym inspirować, niczym się nie inspiruję, ja po prostu siedzę, gadam. Ale oglądam Andreę Raset i ona po prostu z grubej rury potrafi powiedzieć, że ni stąd, ni zowąd nagle robi jakieś przebieranie, jakiś outfit i na końcu mówi, że hej, macie zniżkę $20, wchodźcie koniecznie do opisu, swipe up. I po prostu taka typowa reklama i ten. I tam i wchodzisz w sekcję komentarzy i nikt nie pisze, że ha, współpraca. Nikt. Tam jest ta taka norma tu. A tutaj jednak może dlatego też osoby się kryją do... Ten temat tej współpracy to w ogóle osobny film. Ja bym bardzo chętnie poznała w ogóle Wasze zdanie. Czy miałaś nieprzyjemny kontakt z markami? Nie, nigdy nie miałam nieprzyjemnego kontaktu z markami. Nigdy nie trafił mi się ktoś, kto miał jakieś zarzuty, czy ktoś, komuś coś się nie podobało, że miał jakieś takie roszczenia. Naprawdę, pod tym kątem akurat nie mam co narzekać. Czy kiedykolwiek zasugerowałaś się cudzymi opiniami podczas nagrywania recenzji? Nie, ponieważ dużo recenzji nie nagrywam i tak jak mówię, nie oglądam innych <laughs> filmów, więc się nie mam czym sugerować. Co Cię wkurza u innych nagrywających? Najbardziej u innych nagrywających wkurza mnie to, że czasami nagrywają o niczym, ale na przykład są ładni i samo to jest ciekawe. <laughs> W sensie samo to sprawia, że ktoś ogląda. Nie no, a tak śmieję się, bo to takie przemówienie, zazdrość przeze mnie przemówiła. Co mnie wkurza? Nic. Jak mnie coś wkurza, to nie oglądam. Kochani, dziękuję za oglądanie. Bez zbędnego tutaj jakiegoś podsumowania i puenty. Mam nadzieję, że odpowiedź na te pytania jakoś Wam rozjaśniła moje stanowisko. Jak Wy się na to zapatrujecie i że czy Was to w jakiś sposób razi i Wy na przykład jako potencjalni klienci danych marek, czy Wy się na to łapiecie, czy na przykład Wy wiedząc, że to jest reklama, czy jakoś inaczej to odbieracie, albo że nie kupujecie tego, bo wiecie, że to jest reklama. Jak to działa na Was? Bo ja niby też jestem widzem, ale z drugiej strony ja też nagrywam, więc ja na to wszystko mam jeszcze dodatkowy filtr. Słońce świeci! Zmora youtuberów to są chyba jedyni ludzie, którzy się nie cieszą, że jest słońce. <laughs> Wszyscy budowlańcy się cieszą, bo przecież śniegi topnieją, bo wszyscy malarze, bo przecież tynki wysychają i tak dalej. Tylko youtuberzy po prostu nie, bo słońce wychodzi i <laughs> mam złe światło. Masakra. Dobra, kochani, dziękuję za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze. Naprawdę. To Cieszę się, że filmik opublikowany i mogę czytać. <laughs> Buziaki, do zobaczyska w następnym filmie. Zapraszam Was serdecznie. Pa, pa!